Jak coś, to no, na początku powiem, że ja te części tego Maćka filmu, nie? To ja zdążę nagrać. Ja mam maksymalny termin ostateczny od drugiego lutego do dziewiątego. Od drugiego do dziewiątego lutego. A tak to ten specjalny ten, ten wyjaśniający, co się stało z tymi dwoma filmami, to ja już wyjaśnię. To, to chyba, jeszcze, chyba już jutro, bo dzisiaj mi się już nie chce. Miałem nagrać dzisiaj, ale mi się znowu odechciało, tak jak wczoraj. Ech, zdarza się. A tak poza tym, jesteśmy już w ponad połowie do kryteria kwalifikacji. I to nie wszystko, co mogę zrobić, żeby zarabiać już na YouTube. No bo wiecie, że można w pełni uzyskać, jeżeli spełni się te drugie kryteria oraz jeden z tych warunków. Więc to nie wszystko, co musimy zrobić, ale mało z was ktoś wie. Ale wiecie, że możemy też przejść kwalifikację dwuetapową. Wtedy pojawi się taki znaczek, taki ptaszek obok naszego imienia kanału. Chodzi dokładnie o tą weryfikację dwuetapową. Możemy ją przejść, ale nie musimy. Chociaż warto zrobić niż czekać, ale... Lepiej okradnij bank, jak chcesz być szybko bogaty. Tak, namawiam was do kradzieży. To mój kanał. I ja na nim mówię, co mi się podoba, tak? No, nie wiem ile mam powtarzać, ale chyba wiecie już dawno, o co mi chodzi. Ten, kto jest długo, albo od początku, albo bardzo długo, ten wie, no nie? Dam wam przeczytać i za chwilę znów się odezwę, żeby chyba zakończyć ten odcinek i podsumować, nie? Bo tak muszę robić, nie mogę tak po prostu o, se opuścić film i w ogóle. No, musi być coś zawarte w każdym filmie, nie? Jak, jakieś info, bo wam się należy informacja, co się u mnie dzieje i w ogóle. Zresztą wytłumaczę na innych odcinkach na ten temat, ale to już na wyznaczonych. Nie wiem, kiedy takie będą, ale okej.
Podsumowując, nie tylko możemy spełnić to, a o ile spełnię pierwsze kryteria, to będę musiał spełnić też drugie. No, czyli nie będzie tak łatwo, jak się wydaje. Przykro mi. Poza tym to jest co dziewięćdziesiąt dni, więc co dziewięćdziesiąt dni każde będzie się resetowało. Resetowało, nie? Radzę mieć to na uwadze, jeżeli ktoś chce zarabiać, ale jak chcecie zarabiać, to macie wiele shortsów na ten temat, jak młodzi i starzy mogą zarabiać. Ech, a ja tu chyba nie muszę tłumaczyć, jak to wygląda, ja sam widziałem takie shortsy. Polecam crypto trading i okradanie banków. Tak będzie najlepiej i najłatwiej. Także trzymajcie się, do zobaczenia i narka. Do następnego. Elo.